Drodzy klienci Galerii Trzy Korony, zapraszamy tutaj do nas na dzień otwarty salonu sieci Play, dwudziestego września, godzina szesnasta dwadzieścia osiem. Już dzisiaj, już dzisiaj przygotowaliśmy dla Was nowe formuły, a w nich nielimitowany internecik do domu już za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a do tego domowy router Wi-Fi już od złotóweczki, routerek Huawei. Także zapraszamy do nas tutaj do podpisywania nowych umów, a dla osób, które lubią rozmawiać, mamy nielimitowane rozmowy, S M S-y oraz internet L T E w nowej formule pierwszej w Polsce, formuła Rodzina cztery zero Play. A dla osób, które posiadają telefonik na kartę, przygotowaliśmy mega ofertę. Także zapraszam do przejścia na abonament, a jeżeli skończyła Ci się już kasa na koncie, to żaden problem. Sprawdź, jakie to proste. Przyjdź do nas tutaj i doładuj się w salonie sieci Play, a zyskasz ekstra bonusy. Także zapraszamy do skorzystania z naszych mega promocji, a jeśli jesteś łowcą atrakcji i nagród, to zapraszamy do nas na konkursik, w którym można wylosować ekstra nagrody, między innymi telefon marki Nokia ufundowany przez salon sieci Play. Także gorąco zapraszamy do udziału w dniu otwartym salonu sieci Play dwudziestego września dwa tysiące czternastego, godzina szesnasta trzydzieści dziewięć. Zapraszamy za dosłownie kilka minutek na losowanie nagród. Dziękuję bardzo i pozdrawiam, życzę udanych zakupów.